Szybkie tempo życia, stresująca praca, problemy w domu – to wszystko sprawia, że jesteśmy zmęczeni nie tylko psychicznie, ale również fizycznie.
Ludzie nie muszą wykonywać ciężkiej pracy, żeby zmęczyć swoje mięśnie, bo wystarczy być zestresowanym pracownikiem, albo zestresowaną matką, albo zestresowanym dzieckiem, żeby zacząć odczuwać bóle, dyskomfort w zakresie karku, okolicy międzyłopatkowej, w zakresie lędźwi.
W wyniku ciągłego napięcia nasze mięśnie wręcz twardnieją i odczuwamy ból. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma wpływ na ten ból i na to, jak się czuje.
Nie ufają swoim możliwościom i też nie ufają niekiedy tak temu, co sami zaobserwowali, bo jak się położę, to jest mi lepiej. No i taka jest konsternacja, no to przecież ja tylko się położyłam i się poczułam lepiej. No i bardzo dobrze, ponieważ wystarczyło położyć się na 15 minut w odpowiedniej pozycji, zrelaksować napięte mięśnie, oderwać się myślą od akurat stresującej mnie sytuacji i mój narząd ruchu złapał oddech i po 15 minutach może pracować dalej.
Wydaje się bardzo banalne, a jednak działa.
Nawet jeżeli jesteśmy skonstruowani niedoskonale, a tak jest, to przecież to nie oznacza, że 100% społeczeństwa płacze i narzeka, że funkcjonuje źle. Osoby zdrowe, zdrowo myślące, które mają zdrowe podejście do życia i do wszystkiego, i do siebie, i do otoczenia, i są zdystansowane, tym osobom się po prostu lepiej żyje.
Rehabilitacja to na pewno bardzo ważny element leczenia, jednak sama nie wystarczy. Warto na chwilę przystopować i zrelaksować się. Jeśli nabierzemy dystansu, na pewno poczujemy się lepiej nie tylko psychicznie, ale również fizycznie.